Po ostatnim filmiku na temat całek doszedłem do wniosku, że powinienem zrobić jeszcze jeden filmik, gdzie wytłumaczę troszeczkę więcej e, szczegółów. Mamy funkcję, tak jak na poprzednim wykładzie. Mamy jakąś funkcję f od x i na przykład ta funkcja wygląda tak. Tutaj mamy punkt xa, tutaj będziemy mieli punkt xb. I powiedziałem, że całka od xa do xb z funkcji f od x dx to jest pole pod wykresem. To jest pole pod tym wykresem i zaznaczmy sobie te pole. Te pole jest dokład, to jest dokładnie te pole. To jest pole pod tą funkcją. Powiedziałem też, jak liczy się taką całkę. Mamy od xa do xb, f od x dx równa się. Co robimy? Szukamy funkcji g od x. Szukamy funkcji g od x takiej, że dg po x po dx równa się funkcji f od x. Czyli ma, ma, szukamy takiej funkcji g od x, której pochodna będzie dokładnie naszą funkcją f od x. Następnie mamy xa, xb i dostajemy g od xb minus g od xa. Czyli w taki sposób liczymy naszą całkę. Co się teraz okazuje, jeśli mam taką samą funkcję, tylko ze znakiem przeciwnym? Narysujmy sobie tą funkcję. Tutaj teraz mamy x. Tutaj mamy naszą funkcję minus f od x. Czyli to jest ta sama funkcja, która była tutaj, tylko jej znak jest przeciwny. Spróbuję tak mniej więcej tą funkcję narysować, jak ona wygląda. Ona mniej więcej wygląda tak, prawda? No, nie do końca mi to wyszło, ale mamy xa, xb. I znowu mamy tutaj xa i xb. To jest, proszę Państwa, ta sama funkcja, tylko znak ma przeciwny. No to liczymy. Całka od xa do xb z minus f od x dx. To jest teraz moja nowa funkcja. No to wiedzę, no to wiemy, co to będzie. To będzie dokładnie minus g od x, xa, xb, no bo teraz mamy d po dx minus g od x równa się minus d g od x po dx, a to się równa minus f od x. To jest dokładnie ta funkcja, która ma być. I przekonujemy się, że to będzie minus g od xb minus g od xa. Czyli proszę porównać z tym wyrażeniem. Mamy dokładnie to samo, tylko jest przeciwny znak. Czyli widzą Państwo, że jeśli mam funkcję, która jest ujemna, to całka będzie dokładnie to samo, co wyżej, tylko znak będzie przeciwny. Czyli to też będzie pole. Zaznaczmy sobie te pole.
Tylko tutaj pole ma znak dodatni, a tutaj pole ma znak ujemny. Czyli całka ma dalej interpretację pola, tylko u góry, gdy funkcja jest dodatnia, ma, pole jest dodatnie, na dole pole jest ujemne. W ten sposób możemy Państwa, proszę Państwa, natychmiast wyliczyć jakieś całki. No, spróbujmy policzyć całkę z takiej funkcji. Mamy x, f od x i funkcja niech będzie taka. Niech to będzie funkcja f od x równa się x. I liczymy powiedzmy od minus trzy do trzy. Tak powiedzmy, że to jest minus trzy do trzy. To jest funkcja f od x równa się x i teraz chcemy policzyć x dx od minus trzy do trzy. My wiemy natychmiast, ile wynosi ta całka. Zgodnie z tą interpretacją polową to jest te pole dodać te pole. Te pole wchodzi ze znakiem minus, te pole wchodzi ze znakiem plus, ponieważ to jest większe od zera, to jest mniejsze od zera i jak dodamy do siebie te dwa pola, to dostaniemy zero. No ale przekonajmy się i policzmy sobie tą całkę w sposób jawny. Więc tak, szukamy funkcji, której pochodna jest x. To jest jedna druga x do kwadratu, no bo pochodna z jednej drugiej x do kwadratu to jest x. Od minus trzy do trzy. To się równa jedna druga, trzy do kwadratu minus minus trzy do kwadratu. Minus trzy do kwadratu to jest to samo co trzy do kwadratu i dostajemy zero. I rzeczywiście pochodna z tej, całka z funkcji x od minus trzy do trzy jest zero, ponieważ mamy te dwa pola, które tutaj się kasują. Policzmy teraz, weźmy kolejny przykład. Weźmy teraz funkcję f od x równa się sinus x. Narysujmy sobie tą funkcję, tak mniej więcej jak ta funkcja wygląda. Tu jest nasza funkcja f od x, x i funkcja sinus x mniej więcej wygląda tak. Weźmy od zera do dwa pi, tu jest pi. X jest w radianach. Proszę pamiętać, że dwa pi to jest trzysta sześćdziesiąt stopni, pi to jest sto osiemdziesiąt stopni. No i teraz interesuje nas, ile wynosi całka sinus x dx od zera do dwa pi. Znowu, korzystając z interpretacji polowej, my wiemy, że to będzie te pole dodać te pole. Ale te pole wejdzie z plusem, te pole wejdzie z minusem. Więc jak dodamy do siebie te dwa pola, no to dostajemy zero. Ale przekonajmy się, że rzeczywiście tak jest. Jaka jest funkcja, której pochodna jest sinus? To jest, proszę Państwa, pochodna ko-, cosinus x. Minus cosinus x, ponieważ pochodna z cosinusa to jest minus sinus. Więc pochodna z minus cosinusa to jest dokładnie sinus x. I teraz bierzemy od zera do dwa pi, a to się równa minus cosinus dwa pi minus cosinus zera. A cosinus dwa pi i cosinus zera to jest po prostu jeden, czyli jeden minus jeden i dostajemy zero. Czyli rzeczywiście zgadza się. Policzyliśmy całkę sinusa od zera do dwa pi i dostaliśmy zero, chociaż to było zupełnie oczywiste, zanim tą całkę nawet zaczęliśmy liczyć. Następnie chciałbym podać kilka właściwości takich całek, które, które no każdy musi znać, kto operuje na całkach. Pierwszą właściwością jest takie coś. Jeżeli mamy całkę z f jeden od x dodać f dwa od x, czyli mamy funkcję, która jest sumą. Teraz już będę pisać całki nieoznaczone. Tam jak ktoś chce mieć całki oznaczone, może sobie dać te granice od na przykład od x a do x b. To su-, całka sumy to jest po prostu suma całek. Dx dodać całka f dwa dx. I tutaj można się natychmiast przekonać, że rzeczywiście tak jest. Oznaczmy sobie tą całkę jako g jeden od x, czyli pochodna z g jeden to jest f jeden. Tą całkę oznaczmy sobie jako g dwa od x, czyli pochodna z g dwa to jest f dwa. No to to, proszę Państwa, będzie po prostu g jeden od x dodać g dwa od x, no bo pochodna z g jeden x dodać g dwa x to będzie po prostu f jeden x dodać f dwa x, czyli jest to w pewnym sensie trywialna właściwość całki, że suma, że całka sumy to jest suma całek. Kolejna właściwość całek to jest następująca. Jeżeli mamy całkę jakaś stała razy funkcja f od x dx, to po prostu to jest stała razy funkcja f od x dx. To już pozostawiam Państwu, żeby się przekonać, że to rzeczywiście, że to rzeczywiście tak jest. Teraz chciałbym pokazać dwie metody liczenia całek. Pierwsza metoda to jest przez, przez, przez podstawianie, a druga metoda to jest e, przez części. Zacznijmy, proszę Państwa, metoda przez podstawianie. Pod, podstawianie. No to policzmy sobie jakiś przykład. Najlepiej to się przekonać na przykładzie, jak to działa. Policzmy sobie całkę z sinus x razy cosinus x razy dx. No i proszę Państwa, ktoś, kto ma wprawę w całkach, jest w stanie zgadnąć, jaka jest ta funkcja, której pochodna to jest sinus x razy cosinus x, ale spróbujmy zademonstrować pewną technikę. Zróbmy sobie, proszę Państwa, podstawienie. U równa się sinus x. Podstawiliśmy sobie u równa się sinus x. Następnie liczymy du po dx równa się pochodna z sinusa to jest po prostu cosinus x. Czyli mamy, że du równa się cosinus x razy dx. A proszę zobaczyć, to jest dokładnie cosinus x razy dx, to się równa du. Czyli to zamykamy i piszemy równa się Całka sinus x. Sinus x to jest u, czyli piszemy u. Cosinus x razy dx to jest du, czyli piszemy du. A tą, tą całkę już znamy, to jest po prostu jedna druga u do kwadratu, no bo pochodna z jednej drugiej u do kwadratu to jest u. Teraz następnie podstawiamy u równa się sinus x, prawda? Idziemy teraz do tego członu i mamy jedna druga sinus x do kwadratu, czyli to jest wynik tej całki. I tu proszę pamiętać, że w całkach nieoznaczonych zawsze jeszcze możemy sobie dodać stałą, bo pochodna ze stałej daje mi zero. I to jest, proszę Państwa, nasza, nasz wynik. Jak ktoś nie wierzy, może sobie wziąć jedną drugą sinus x do kwadratu, yy, policzyć pochodną i zobaczy, że dostanie sinus x cosinus x. Zróbmy sobie drugi przykład, jeśli chodzi o metodę przez podstawianie. Weźmy sobie całkę y, x do trzeciej e do x do czwartej dx. No to już wygląda taka skomplikowana całka, ale robimy podstawienie. U równa się x do czwartej. Du po dx równa się cztery x do trzeciej. Czyli mamy, że du równa się cztery x do trzeciej dx, czyli jedna czwarta du równa się x do trzeciej dx. A proszę zobaczyć, x do trzeciej dx to jest dokładnie tutaj w tej całce. Zamykamy sobie tą część i liczymy dalej. Więc to się równa całka. Teraz tak, x do trzeciej dx to wiemy, że to jest jedna czwarta du, czyli mamy jedna czwarta du. E do x do potęgi czwartej to jest e do u, ponieważ u równa się x do potęgi czwartej, czyli mamy e do u, czyli mamy jedna czwarta całka e do u du, a to się równa. Teraz pewnie Państwo wiedzą, że pochodna z eksponenty to jest eksponenta, więc tutaj po prostu dostajemy jedna czwarta e do u plus jakaś stała, ponieważ jest to całka nieoznaczona, a to się równa jedna czwarta, ponieważ u jest x do czwartej, e do potęgi x do czwartej dodać jakaś stała. I to jest, proszę Państwa, wynik. Teraz jakbyśmy chcieli sobie, chcieli sobie policzyć całkę oznaczoną, no to natychmiast możemy to zrobić. X A, X B, x do trzeciej, e do x do czwartej dx równa się. Korzystamy z tego, cośmy przed chwilką wyliczyli, e do x do czwartej, dodać jakaś stała i w granicach x a, x b. A to się równa. Teraz ta stała się nam skasuje i będziemy mieli jedna czwarta e do x B do czwartej minus jedna czwarta e do xa do potęgi czwartej. Czyli widzą Państwo, metoda przez podstawianie polega, żeby znaleźć jakąś nową zmiennę, zmienną, w której całka nam się uprości. Nie zawsze to jest możliwe, ale często w niektórych takich podstawowych przypadkach to jest możliwe. Ostatnią metodą, jaką chciałbym wytłumaczyć, to jest całkowanie przez, przez części. Jest to też bardzo popularna metoda całkowania. No i wytłumaczmy sobie tę metodę. Załóżmy, że mamy funkcję f jeden od x i f dwa od x. I teraz liczymy pochodną z tej funkcji. Państwo wiedzą, jak liczyć iloczyn, iloczyn pochodnej. To po prostu mamy df jeden po dx razy f dwa. Tu już opuszczam argument, że to jest f jeden od x. Dodać f jeden df dwa po x. To jest nasz wynik, prawda? A teraz możemy sobie przenieść df jeden po dx razy f dwa na jedną stronę i dostajemy df jeden po dx razy f dwa równa się d po dx f jeden f dwa minus f jeden df dwa po dx. Wszędzie opuszczam argument x. Teraz liczymy całkę obu stron i dostajemy całka df jeden po dx razy f dwa dx równa się całka d po dx f jeden f dwa dx minus całka f jeden df dwa po dx dx. Dobrze, czyli już prawie jesteśmy w domu. Policzmy sobie teraz tą całkę. Czyli musimy poszukać taką funkcję, której pochodna to jest d po dx f jeden razy f dwa. I to jest po prostu f jeden razy f dwa, no bo pochodna z f jeden razy f dwa to jest dokładnie to, co mamy pod całką. Czyli możemy sobie zapisać df jeden po dx razy f dwa dx równa się f jeden razy f dwa minus całka f jeden df dwa po dx dx. I to jest, proszę Państwa, wzór końcowy. To jest tak zwane całkowanie przez części. To jest dokładnie całkowanie przez części. Ja bym chciał Państwu pokazać jakiś przykład, jak, jak to można wykorzystać. No na przykład mamy taką całkę. Całka e do x razy x dx. Ok?
To to sobie oznaczmy jako D F jeden po dx, a to sobie oznaczmy jako F dwa. Tak jak u góry we wzorze w ramce. Jeśli D F jeden po dx jest e do x, to wiemy, ile się równa F jeden. To jest po prostu e do x, no bo pochodna z e do x to jest e do x, czyli wiemy, ile się równa F jeden. Czyli to się równa. Teraz mamy F jeden razy F dwa, czyli mamy e do x razy x minus całka. F jeden jest e do x, df dwa po dx, F dwa to jest x, czyli dx po dx to jest razy jeden dx. Czyli to się równa e do x razy x minus i mamy po prostu całkę z e do x, a wiemy, ile jest całka z e do x, to jest po prostu e do x, bo pochodna z e do x to jest e do x plus jakaś stała, bo to jest całka nieoznaczona. Czyli mamy e do x, x minus jeden dodać konstant. Czyli widzą Państwo, że korzystając z tej techniki całkowania przez części, byliśmy w stanie wyliczyć tę całkę. To jest całka łatwa, ale można było zademonstrować, jak ta metoda działa. I wydaje mi się, proszę Państwa, że to wystarczy, jeśli chodzi o całki. Jeśli pojawią się jakieś problemy związane z całkami w trakcie kursu, no to będziemy na bieżąco sobie tłumaczyć. To tyle.